No i tak, teraz wam pokażemy, który przewód gdzie idzie, nie? To tak, mamy tutaj zmywarkę, blat, pralka, lodówka i siła do indukcji.
Zmywarkę, blat, pralka i jeszcze jest siła. O.
Siła do indukcji to mamy dwa, cztery, pięć przewodów. Przewody mamy puszczone tutaj, tutaj tą bruzdą, górą idzie. Tak pokazuję, jakby ktoś chciał sobie, prawda, sam przeciągnąć przewody, by po prostu później elektryka wziąć na przykład tylko do tego, żeby tablicę podłączył. No i schodzimy tutaj na dół, prawda. Tu mamy lodóweczkę, pralkę, e, indukcję i zmywarkę. Tu jest oświetlenie gniazdka. Teraz co?
Co mamy? Oświetlenie salon, salon i hol.
Oświetlenie salon.
Tu przejście, tak? To leci do tej pierwszej puszeczki tutaj.
A którędy to leci? Też tędy.
Tędy, tędy, tędy i za ścianą zawraca i ląduje w tej puszce, tak?
Tu, tu i tutaj dochodzimy.
Tak. Potem mamy łazienkę.
Łazienka.
Tak samo.
Łazienka tak samo jest puszczona.
Tędy, tędy, tędy.
W tej bruździe.
I tutaj, tutaj jest oczywiście.
I tutaj, tu jest przebicie.
Tak jest.
I tu mamy przebicie, tu schodzimy do kinkietu. No i tutaj mamy dwa gniazdka.
Łazienkę mamy siłę do, do która będzie do rekuperacji, do, do kotłowni.
Tu mamy, tu mamy do kotłowni siłę. No to puszczoną mamy tędy.
Tak jest. I tam potem
Tutaj górą pójdzie peszlem i tu na dół, nie?
gniazdka salon, to mamy tutaj na korytarz wychodzi.
Gniazdka salon, to tak samo tu. Tak.
Tędy i tutaj do tego gniazdka.
Tu, tu do tego gniazdka.
I dalej potem od jednego do drugiego.
I od tego gniazdka do następnego gniazdka i do następnego gniazdka. Także tak to poprowadziliśmy.
Oświetlenie pokoje, łazienka
Oświetlenie pokoju, łazienka.
i kuchnia jeszcze mamy. No to tutaj do pierwszej puszki, tutaj i od puszki do puszki, tak.
To leci tu, no. I od puszki na górę.
Z powrotem do tego pokoju obok.
Z powrotem z tej strony.
Tutaj i do łazienki.
Tutaj. Tutaj. I do łazienki, tak?
Tak, tutaj. I jeszcze potem do kuchni leci, bo tu będzie jeszcze, tu będą lampy, tak, na wierzchu.
No, przewody na górze już mamy położone, także
Potem tylko pochować peszle i gotowe. I jeszcze co nam zostało? Kotłownia, tak? Kotłownia. Kotłownię mamy i oświetlenie. I oświetlenie kotłowni, tutaj wejście, tak? I oświetlenie zewnętrzne.
tutaj kotłownia. To tak samo, tu puszczone.
No. Tędy i też pójdzie. A, i tu już jest tutaj.
Tam przebicie.
I tu już jest nawet tu piętro. Hop, hop, hop.
O, tutaj puszczone. I tu
I mamy, tak.
gniazdko, oświetlenie to tutaj idzie, nie?
I jeszcze musimy potem jeden przewód rzucić do alarmu, do centrali alarmowej, i która będzie na poddaszu, i jeden do pokoju, który tutaj znajduje się obok, tak? Zasilanie tych gniazdek w pokoju.
No, bo tutaj mamy przygotowane wszystko, tylko tutaj jeszcze nie puszczone, bo ta skrzynka nam teraz tam wadzi, ale to jak będziemy tablicę podłączać, to, to się to zdejmie, nie?
Przygotowane już. Podłączać, to się wszystko zmieni.
No i co? Chyba wszystko, nie?
No tak, anteny, anteny dzisiaj doprowadziliśmy
Yy, bo te lampki na taras idzie tak samo z, z, z salonu, nie?
z salonu z gniazda. Tak, tak, tak.
Z salonu puszczone, także tędy, tam i przebicia na drugą stronę, nie? Tutaj z tej strony. Także tak to wygląda.
Tak,
Yy... No i to by było na tyle, nie?
tak jest. Tu mamy jeszcze tak, co tu mamy? Tu mamy, tu mamy tak, cztery kamery i dwa internety z tamtego pokoju, tak?
A, tu mamy jeszcze
Cztery kamery, potem tu będzie rejestrator i tutaj będzie internety połączone, żeby było stałe połączenie po prostu z routera do, do telewizorów, które będą znajdować się w pokoju, tak?
cztery kamery. Mhm. I tu mam jeszcze przewody anteny na, na poddasze wypuszczone, bo antena będzie najpewniej gdzieś tam, nie?
Anteny, tak? Na poddasze, które są tam.
Na szczycie.
No, dokładnie.
Także wypuszczone jest na, na strych. I tyle. Jakbyście jeszcze chcieli coś dokładniej, bo może tak za chaotycznie to wytłumaczyliśmy, to piszcie w komentarzach. Postaramy się lepiej to wytłumaczyć.